Czy osiemnastego października jest niedziela handlowa? Nie. Następna niedziela handlowa jest trzynastego grudnia. Natomiast osiemnastego w niedzielę można sobie włączyć T V i oglądać, oczywiście, proszę Państwa, oglądać co?
Więc nie wiem, skąd ta, ta cyfra dziesięć tysięcy, no ale powiedzieć zawsze można, ile się chce w takiej sytuacji.
To, proszę Państwa, T V P Info.
Adrian Stankowski, Gazeta Polska dwadzieścia cztery. Bardzo dziękuję, panie redaktorze, za ten komentarz. Do zobaczenia. I tym komentarzem kończymy także serwis informacyjny, kolejny o godzinie czternastej.
Tak, proszę Państwa. <laughs> To był żarcik oczywiście. Ale oczywiście do lasu też nikt nie musi chodzić w tą niedzielę, absolutnie. Absolutnie. Ogółem długi filmik. A w sumie chodziło tylko o to pytanie z tytułu, więc powtórzę, jak ktoś nie pamięta. osiemnastego października nie ma niedzieli handlowej, ale czapka pracuje, prawda? Placówka pocztowa pracuje. Też podobno coś sprzedają. Ja tam osobiście nie chodzę. Ale może komuś przyda się ta informacja. Na razie. Za tydzień kolejny filmik z cyklu Czy to niedziela handlowa?